Sirtuiny mają moc, dużą supermoc. Możemy powiedzieć, że jest to prawdziwy luksusowy krem anti-aging, ale działający na nas od wewnątrz. Nazywam się Beata Sterlińska-Korzeniowska. Jestem ginekologiem położnikiem. Ostatnio tematem, który mnie zainteresował, są sirtuiny. Ekspertem w tej dziedzinie jest pan Tomasz Woźniak.
Dzień dobry. Z wykształcenia jestem biologiem molekularnym, biochemikiem i inżynierem genetykiem. Autorem dwóch książek dotyczących tematyki zdrowotnej i od paru lat zajmuję się promocją zdrowia na kanale YouTube Profesor.
My wszyscy chcielibyśmy zachować młodość. Chcielibyśmy nawet odwrócić procesy starzenia. Czy rzeczywiście sirtuiny mogą na to wpłynąć?
Od wielu lat bada się różne mechanizmy odpowiedzialne za proces starzenia. One się ze sobą współgrają. Takim wspólnym mianownikiem, jak włączymy, prawda, ten mechanizm sirtuinowy, to możemy obronić się przed wieloma przyczynami procesu starzenia. No, przed nadmiarem wolnych rodników, który powoduje, że ten proces starzenia przyspiesza. Jak są wolne rodniki, czy jakieś infekcje, czy jakieś inne stany, no to się od razu pojawiają y, procesy zapalne. A proces zapalny też skraca życie. Niestabilność genomowa skraca życie. To, że nie czujemy insuliny, czyli insulinooporność się pojawia, skraca nam się życie. I tych procesów jest mnóstwo. No i teraz, jeżeli włączymy sirtuiny, to będziemy w stanie uderzać w każdy element antystarzeniowy. Będziemy mogli powiedzieć, że te komórki wolniej się starzeją.